Pytanie, ale ponieważ pan poruszył tutaj temat, to zrezygnuję z pytania i tylko taką krótką polemikę do tego, co pan powiedział o systemie komunistycznym. Pierwszą rzecz powiedział pan o tej selekcji negatywnej, że nie było. Otóż ja się z tym nie zgodzę, bo przecież sprawa teczek, czyli że stanowiska w systemie komunistycznym od dyrektora szkoły i dalej były możliwe do objęcia i też dyrektorów służby zdrowia, tylko dlatego, że człowiek był, powiem brzydko, kapusiem, tak? Czyli była tutaj selekcja negatywna, a jeżeli ktoś był mądry, tak jak pan to powiedział, to przecież hiena, która łapie sarnę w Afryce, też jest mądra, cwaniak też jest mądry, ale niekoniecznie jest mądry i inteligentnie, rozumie pan? Bo na przykład brakiem polskiego społeczeństwa, znaczy polskie społeczeństwo teraz po tym komunizmie ma negatywne cechy, które właśnie wynikają z tego, że nie było pozytywnej selekcji, bo na przykład kariera moja, jeżeli ja bym się urodził w komunizmie, to już była zaprojektowana. Były teczki na policji i czy moja rodzina współpracowała, czy nie, to już było wiadomo, jaka będzie moja kariera, tak jak jest na przykład w Korei Południowej. A w kapitalizmie pan od pucybuta ma szansę dojść do milionera.
Wie pan, to wszystko jest o wiele bardziej.
Przecież.
Ja myślę, że pan chyba nie żył w komunie, ma pan trochę zaburzony obraz. To nie, wie pan akurat.
No przecież tak jest. No przecież sprawa Mikkego, teczek.
Nie, znaczy musi pan, nie, drobina pokory. Nie wie pan, jak było w PRL-u. Po prostu nie żył pan i pan nie wie. Kwestia donosicielstwa jest oczywiście bardzo istotna w systemie komunistycznym. Absolutnie jednakowoż nie jest tak, że większość, czy choćby jakaś liczba zbliżona do połowy osób, które dobrze się w tym systemie odnajdowały i robiły karierę, to były akurat donosiciele tajnej policji. Nie, bardzo wielu ludzi na stanowiskach było donosicielami, ale to nie tak, że było nimi 50% albo 30% albo 20%. Mniej, ale było bardzo wielu. Nie to jest głównym problemem, nie donosicielstwo. Główny problem oczywiście ustrojów autorytarnych jest taki, żeby zrobić karierę, to trzeba w takim ustroju być zaufanym władzy, co zwykle się wyraża w modernistycznych modelach autorytaryzmu w członkostwie partii rządzącej i majoryzującej politykę i tworzącej reżim, policyjny reżim, autorytarny reżim w danym kraju. I oczywiście w Polsce kariera była uwarunkowana przynależnością do partii, jakkolwiek było wiele przykładów też akurat, bo polski reżim komunistyczny, wyłączając lata stalinizmu, nie był aż tak surowy jak, dajmy na to, w Rumunii, w Czechosłowacji, czy tym bardziej w Związku Sowieckim. Jest wiele przykładów osób, które zrobiły znamienite kariery, jednak jako osoby bezpartyjne, a nawet no, unikając deklaracji lojalności wobec władzy. Bo oczywiście w przeważającej większości każdy dyrektor, przeciętnie biorąc, był jednak osobą partyjną.
Co nie znaczy, że od razu był jakimś donosicielem, czy od razu robił jakiemuś z tego powodu komuś krzywdę. Reżim oczywiście promował ludzi wiernych, lojalnych, niekoniecznie kompetentnych. W związku z tym było mnóstwo rozmaitych durniów na wysokich stanowiskach. I to jest dla każdego reżimu autorytarnego brak tej uczciwej konkurencji jest zabójczy. Ale w Polsce mieliśmy tak, że oprócz tych rozmaitych durniów kompletnie niekompetentnych, na bardzo czasem wysokich stanowiskach, łącznie ze stanowiskami najwyższymi, różnych partyjnych, przepraszam za brzydkie słowo, buców, mieliśmy trochę ludzi inteligentnych, a w tym również profesorów, intelektualistów, którzy w cały ten reżim dosyć się głęboko uwikłali i uwikławszy się w niego, spełniali w nim pozytywną rolę. To znaczy dzięki nim ten reżim nie zdegradował się jeszcze bardziej. I właśnie dzięki tym osobom i dzięki temu, że no jakoś tak ci komuniści akceptowali, potrzebowali tych mądrzejszych i jakby manewrowywali ich cały ten system, no to dzięki temu ten reżim akurat polski, PRL-owski, nie upadł tak nisko, jak w wielu innych krajach. Zdecydowanie w PRL-u to się mówiło wtedy, że to jest najweselszy barak w całym obozie socjalistycznym. W PRL-u było lepiej, po prostu było lepiej niż w krajach sąsiednich, niż w NRD, niż w Czechosłowacji, niż w Bułgarii, niż w Rumunii. I to poniekąd można być z tego dumni, bo to w ogóle procentuje do dzisiaj.
No bo nie zniszczono kościoła, dlatego była ta większa sfera wolności.
To z różnych powodów. Kościół nie tworzył sfery w tym sensie wolności, że tam akurat w Kościele wolno było mówić, co się myśli, więc na przykład krytykować Kościół. To akurat się pod tym Kościół się nie różni od systemów autorytarnych, bo tam w Kościele też nie wolno mówić, że mi się nie podoba, jak ktoś oddaje cześć boską człowiekowi. Co to w ogóle za pomysł, prawda? To się wtedy za drzwi wylatuje. No tak jak się w komunie by powiedziało, mi się nie podoba własność społeczna, ja chcę, żeby wszystko było sprywatyzowane. No to won. No i tutaj akurat to nie jest tak. Natomiast oczywiście Kościół odegrał ważną rolę, istotną w tym przechowywaniu się tego potencjału opozycyjnego. Natomiast PRL generalnie, wie pan, to jest tak, PRL dzisiaj jest, można powiedzieć, tematem tabu. To znaczy z różnych powodów, których już nie chcę tłumaczyć, ludzie, nowe pokolenie, które wyrosło po PRL-u, czyli ludzi urodzonych w latach 80. i później, którzy po prostu nie żyli w PRL-u i go nie pamiętają, to pokolenie niczego właściwie się o PRL-u nie dowiaduje, bądź dowiaduje się jakiś potwornie zdegenerowany i zakłamany obraz, który się już nie chce tłumaczyć powodów, dla którego się tak stało. No jednym z banalnych powodów jest to, że po prostu w szkole nie ma kiedy o tym mówić, bo to jest taka historia pośrednia, bo ostatnia. No to jeszcze dorośli pamiętają, więc nie ma co o czym mówić, wiadomo jak było. Otóż nie wiadomo, bo ludzie, którzy mają mniej niż 40, 35 lat, to w ogóle już nie wiedzą, jak to właściwie było.
40 to jest taka granica, że coś się jeszcze z tych czasów pamięta. I doszli do takiej paradoksalnej sytuacji, że społeczeństwo polskie, cały naród ma właściwie coś w rodzaju amnezji. No, połowa narodu w ogóle nie wie, co się tu działo w czasach, kiedy żyli ich rodzice, ich rodzice byli młodzi. To jest fatalna, fatalna rzecz, to zakłamanie ostatniej historii. To zresztą dotyczy poprzednich.